Zamknięto firmy powiązane z Ukrainą. Polacy chcą dymisji rządu. A na koniec szef Warner Brothers Spotka się z Andrzejem Dudą. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych państwa bardzo, bardzo serdecznie. Kto by ostatnio pomyślał, jeszcze nie tak dawno temu, że ukraińskie zboże będzie tak wielkim problemem obecnie dla Polaków. Wiele osób alarmowało już znacznie wcześniej o tym, co potencjalnie może się wydarzyć. Tymczasem pan Jarosław Kaczyński e, mówił, że na pewno nie będzie z tym problemu, że nam brakuje zboża, Ukraina ma go nadmiar, więc jeżeli wszystko kupimy, to będzie ok. A teraz nagle odwracają kota ogonem i okazuje się, że wcale nie jest tak kolorowo, jak nam próbują to wmówić. Posłuchajmy.
Wśród polskich podmiotów, które sprowadzały ukraińskie zboże lub je sprzedawały w Polsce, są tak zwane słupy, czyli firmy, które po transakcji po prostu znikają, donosi Rzeczpospolita. Sprawę ma zbadać Centralne Biuro Antykorupcyjne. Jak wskazuje Rzeczpospolita, niekontrolowany import do Unii Europejskiej ogromnej ilości taniego zboża z Ukrainy skusił przestępców. Nie jeden podmiot, który sprowadzał ukraiński towar lub go w Polsce sprzedawał, to tak zwany słup. Firma, która po transakcji znika. Centralne Biuro Antykorupcyjne bada ten proceder, w tym importerów i powiązane z nimi spółki. Proceder ma dotyczyć przede wszystkim importu tak zwanego zboża technicznego w Polsce, które mogło być wykorzystywane w celach konsumpcyjnych. Nie było ono bowiem objęte żadną kontrolą graniczną. O firmach słupach, które po dwóch miesiącach znikają, od dawna mówili rolnicy. W opinii wiceministra rolnictwa Janusza Kowalskiego zjawisko nie dotyczy tylko zboża. Taka sama procedura ma obejmować mięso oraz jaja. Jak mówi Kowalski, wielu Ukraińców w porozumieniu z odbiorcą końcowym w Polsce tworzyło firmy słupy, na które kupowały ten surowiec. W taki sposób odbiorca końcowy, inicjator całego biznesu, maskuje faktyczne pochodzenie towaru, a odpowiedzialność zrzuca na podmioty, które teoretycznie nie są z nim powiązane, wyjaśnia wiceminister.
Bardzo serdecznie Państwa witam. Konwencja Prawa i Sprawiedliwości w miejscowości Łyse koło Ostrołęki. Witamy serdecznie i pozdrawiamy całą Polskę.
Nie da się ukryć, że import zboża z Ukrainy do Polski był niekontrolowany i nieuczciwy. Wśród polskich podmiotów, które sprowadziły ukraińskie zboże lub je sprzedawały w Polsce, były tak zwane słupy. Firmy, które po transakcji znikały. Takie firmy miały sprowadzać zboże z Ukrainy do Polski bez granicznej kontroli weterynaryjnej i sanitarnej. No i oczywiście w dobie kryzysu oczywistym jest to, że polskie również się na to godziły, bo w przeciwnym wypadku wyparłyby z rynku, skończyły z długami i byłyby masowe bankructwa, które i tak obecnie są bardzo powszechne. Podstępnie wprowadzano w błąd osoby upoważnione do wystawiania dokumentów i wyłudzano poświadczenie nieprawdy w dokumentach celnych, a deklarowano, że zboże jest przeznaczone na cele techniczne, a następnie odsprzedawano je dalej jako już normalne do spożytku przez, do spożywania przez ludzi. Taki proceder narażał na szwank jakość i bezpieczeństwo żywności w Polsce. Pamiętacie, jak mieliśmy jeszcze te afery z polskim mięsem? Co wtedy było? Czesi zabronili wtedy e, sprowadzać w ogóle tego mięsa do swojego kraju i polscy e, farmerzy, fo, po, polscy <coughs> Po, polscy wytwórcy mięsa mieli naprawdę spore problemy finansowe, ponieważ nikt wtedy o, o nich nie zadbał, a teraz proszę bardzo, nasz rząd celowo sprowadził to, taki dramat na e, P R polskich, e, polskich zbóż. No bo teraz fama się rozniosła już po całej Europie, fama się rozniosła po świecie i kto będzie chciał teraz kupić wytwory z Polski, skoro one mogą szkodzić zdrowiu, a my nawet nie wiemy, ile tego mamy, kto to ma i tak dalej. Nie wiadomo, jakie warunki sanitarne panowały na ukraińskich polach i magazynach, czy zboże nie było skażone pestycydami lub pleśnią. Nie wiadomo też, czy ukraińskie zboże spełniało normy unijne dotyczące między innymi zawartości glutenu czy G M O, nie mówiąc już o tym, że takie zboże mogło być wykorzystywane do produkcji pieczywa, makaronu czy piwa. Ale kto na tym wszystkim zarabiał? Kto był inicjatorem i beneficjentem tego nielegalnego biznesu? Czy to tylko chciwi importerzy i handlarze? Czy może za tym stały większe siły i interesy? Czy nie ma tu śladu korupcji lub przestępczości zorganizowanej i czy służby kontrolne i celnicy nie byli świadomi lub zamieszani w ten proceder? Czy politycy nie byli naciskani lub przekupywani przez lobby ukraińskie? Na te pytania powinna odpowiedzieć prokuratura, która bada sprawę importu zboża z Ukrainy do Polski i to zapewne tylko wierzchołek góry lodowej związanej z tą całą aferą zbożową. Niestety, dopóki Prawo i Sprawiedliwość ze Zbigniewem Ziobro będą rządzili, no to jeśli jacykolwiek politycy z rządu byli w to zaangażowani, możecie być pewni, że nie zostaną pociągnięci do odpowiedzialności, a wszelkie afery zostaną zmiecione pod dywan. Tylko media mogą tutaj cokolwiek zadziałać. Jeśli prokuratura cokolwiek wykryje, możecie być przekonani, że to zostanie zamiecione pod dywan prędzej, niż w ogóle to do prokuratury weszło. Dopiero zajmą się czymkolwiek, w jakikolwiek sposób, biorąc zapewne już kozła ofiarnego, ale przynajmniej coś się będzie działo. Ktoś poniesie odpowiedzialność, pewnie nie ci, którzy powinni ją ponieść, ale ktoś z PiSu i na ich P R się to wtedy odbije, kiedy media się do tego dokopią i miejmy taką nadzieję. Zakaz importu zboża z Ukrainy to może być dobry początek, ale to nie koniec sprawy. Trzeba jeszcze wyjaśnić, kto stoi za tym całym procederem i ukarać winnych. Trzeba też zapobiec powtórzeniu się takiej sytuacji w przyszłości, bo inaczej polski rynek będzie nadal narażony na nieuczciwą konkurencję i niebezpieczne produkty. A może lepiej byłoby po prostu jeść polski chleb. Następny temat.
Dla moich przemiłych gospodarzy. Dobrze zacząć dzień to jest bardzo ważna sprawa w dobrym towarzystwie, w, w pięknym miejscu i
Lider opozycji Donald Tusk spotkał się rano z rolnikami ze Stowarzyszenia Oszukana Wieś w Lipsku, niedaleko Zamościa. Rolnicy nie zostawili suchej nitki na działaniach rządu w związku z zalewem ukraińskiego zboża. Ich zdaniem były one nieudolne i żądają dymisji. Do spotkania doszło na życzenie samych rolników, którzy zaprosili Tuska do siebie w poniedziałek, gdy szef Platformy Obywatelskiej znajdował się w Białej Podlaskiej. Przyjechaliśmy tutaj, ponieważ był pan jednym z pierwszych, którzy mówili, jakie będą problemy na wsi w związku z napływem zboża. No i niestety był pan prorokiem. Te problemy faktycznie mamy. Dzisiaj chcielibyśmy, żeby tak jak podjął pan te rękawice rok temu, prosilibyśmy, żeby przyjechał pan na tę polską wieś. Na tę prawdziwą, nie widzianą tylko z dożynek. Tylko tą prawdziwą, nowoczesną wieś, która karmi cały kraj. Mówił w poniedziałek Wiesław Gryn z Oszukanej Wsi. Ostrzegałem już w czerwcu, razem z polskimi rolnikami mówiłem, że tak się stanie. Kaczyński na to zareagował słowami: Tusk stoi po złej stronie, a Morawiecki powiedział, to jest ruska propaganda. Mówił Tusk w opublikowanym kilka dni temu nagraniu w mediach społecznościowych. Rząd, który coś takiego zgotował społeczeństwu, powinien podać się do dymisji, a najwyraźniej u nas rząd może wszystko. Przez cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok nie było kontroli wjeżdżającego z Ukrainy zboża. Rząd mówił, że jest kontrolowane, a my w to wierzyliśmy, powiedziała jedna z uczestniczek spotkania z Donaldem Tuskiem w Lipsku na Zamojszczyźnie. Dodała, że rząd miał możliwości i mechanizmy, żeby przeciwdziałać takiej sytuacji. Były opcje na to, żeby ukraińskie zboże tranzytem ruszyło dalej do Europy.
wszędzie, gdzie jestem w Polsce, słyszę jakby te same słowa i to trudno się dziwić. Zaczęliśmy dzisiaj naszą rozmowę od rzepaku, no bo
Donald Tusk zabrał głos w sprawie protestów rolników, którzy domagają się odszkodowań za straty spowodowane importem ukraińskiego zboża. I Tusk zapewnia, że chce pomóc rolnikom i krytykuje rząd za brak reakcji na kryzys. Ale czy rolnicy potrzebują takiej pomocy ze strony Tuska? Czy nie pamiętają, jak Tusk ich traktował, kiedy był premierem? Przypomnijmy sobie, co działo się za czasów panowania Tuska, kiedy to rolnicy blokowali drogi i domagali się, e, żeby wreszcie cokolwiek w ich interesie zostało zrobione, no bo byli zaniedbywani przez rząd. Przecież dlaczego PiS tak łatwo wygrał wybory? Właśnie na wsiach. Z tego względu, że Tuska nienawidzili rolnicy. Premier nie raczył ich wtedy przyjąć i odsyłał do swojego ministra rolnictwa, a ten z kolei nie potrafił rozwiązywać problemów rolników i był podejrzewany o korupcję i nepotyzm. Rolnicy byli wściekli, podpalali kukły rządów, kukły rządowych urzędników. Pamiętacie to? Były te marzanny właśnie z ministrami Platformy Obywatelskiej. Tusk nie przejmował się tym i zajmował swoją się kar- karierą w Brukseli. A teraz wraca i udaje obrońcę rolników. Ale czy on wie, Co to znaczy być rolnikiem? Co to znaczy w ogóle mieszkać i żyć w naszym kraju? Czy on wie, ile kosztuje nawóz, paliwo czy ziarno? Czy wie, jak ciężko pracuje się na roli w obecnej sytuacji gospodarczej, kiedy konkurencja jest niestety z Ukrainy? Nieuczciwa, bo nieuczciwa, ale jest. Czy wie, jak ciężko się pracuje na roli? Czy wie, jak ważne jest dla rolnika bezpieczeństwo i jakość żywności? On tego nie wie. On wie tylko, jak robić zdjęcia ze zwierzętami i udawać, że się nimi interesuje. A rolnicy nie dają się nabrać na takie sztuczki i miejmy nadzieję, że nie zaufają ani jednym, ani drugim. Oni nie ufają Tuskowi, uważają go za hipokrytę i oportunistę. Wiedzą, że Tusk nie ma żadnego planu na ratowanie polskiego rolnictwa, oprócz robienia opozycji rządowi. Wiedzą też, że Tusk nie jest ich przyjacielem, tylko politykiem, który chce wykorzystać ich problemy do własnych celów. A przynajmniej miejmy nadzieję, że o tym wiedzą. Rolnicy mają dość ludzi. Tych, którzy nami rządzą w niekompetentny sposób. Chcą prawdziwej pomocy i szacunku dla swojej pracy. Chcą dialogu, rozwiązań, a nie obietnic i kłamstw. Chcą po prostu żyć godnie z tego, co wyhodują i wyprodukują, bo pamiętajmy wszyscy, że to właśnie dzięki nim jesteśmy suwerenni od innych krajów. Jeśli my przestaniemy tworzyć, produkować własną żywność, to pomyślcie, co się z nami wtedy stanie. Już teraz Rosja nas szachuje tym, że jesteśmy od nich uzależnieni ropą, gazem czy węglem. Węglem. A pomyślcie sobie, co by się działo, gdybyśmy jeszcze stracili swoją żywność. Następny temat.
David Zaslav, szef Warner Brothers. Discovery, odwiedził Polskę. W spotkaniach z pracownikami oraz wystąpieniach medialnych podkreśla ważność i dumę z działalności T V N u w Polsce. Zapowiedział, że firma nie zostanie sprzedana. Podczas swojego pobytu ma spotkać się także z prezydentem Polski. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Warner Media połączyły się z koncernem Discovery, który jest właścicielem T V N u. David Zaslav został wtedy szefem nowego podmiotu. W tym tygodniu odwiedził polski oddział firmy. Wirtualna Polska opisuje, że towarzyszyli mu Wolf Blitzer i Dana Bash, dziennikarze telewizji C N N. Zorganizowano duże spotkanie z pracownikami T V N u, podczas którego według wirtualnych mediów Zaslav miał powiedzieć, że firma będzie w Polsce wspierać produkcje lokalne, bo są ważne. Zapewnił także, że nie przewiduje cięć, redukcji ani sprzedaży T V N u. Netflix i Solorz nie kupią T V N. Zażartował, na co wszyscy na sali się uśmiechnęli. Było to przede wszystkim kurtuazyjne spotkanie. W swojej przemowie, która przez pracowników miała zostać bardzo dobrze odebrana, szef Warner Brothers. Discovery miał zapowiedzieć także, że spotka się z prezydentem Polski Andrzejem Dudą. Panowie na pewno będą mieli o czym rozmawiać. Przypomnijmy, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Andrzej Duda zawetował ustawę Lex T V N. Przewidywano w niej zakaz posiadania udziałów większościowych w polskich mediach kapitałowi pochodzącemu spoza Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Dotknęłoby to właśnie stację T V N, która należy do amerykańskiego Discovery.
Czy jest to szansa na uratowanie T V N-u i wolności mediów w Polsce, czy to tylko pokazówa taka scena prezydenta, który chce udawać dialog i zainteresowanie się e, prawdą? Czy T V N w ogóle można traktować jako niezależne, wolne media, czy raczej amerykańską propagandówkę wspierającą opozycję? Czy jest to próba zawarcia presji na Zaslava, aby sprzedał T V N lub podporządkował się politycznym naciskom, bo pamiętajcie, że to również może być możliwe. Zaslav mógłby stanowczo bronić swoich interesów i nie ulegać żadnym propozycjom lub groźbom ze strony polskiego rządu. Powinien też liczyć na wsparcie ze strony chociażby Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych i innych partnerów zagranicznych. Pamiętajcie, że nawet jakbyście T V N oceniali nie wiadomo jak źle, to są to media przeciwne rządowi. Jasne, stronnicze, ciężko oceniać ich jako coś obiektywnego, jako obiektywne medium, absolutnie. Ale to są jednak media, które patrzą rządowi na ręce. I takie są potrzebne w każdym kraju. Bez tego byłaby monotematyczność. Rząd zawsze byłby tylko wychwalany. Spotkanie z Andrzejem Dudą nie rozwiąże problemu T V N-u, ani nie zakończy konfliktu mediów e, o wolność w Polsce, ale może być okazją do wyróżnienia stanowiska i poglądów obu stron oraz szukania możliwych rozwiązań kompromisowych lub alternatywnych i może też być sygnałem dla polskiego społeczeństwa na temat powagi zaistniałej sytuacji. Piszcie koniecznie, co wy w ogóle o tym myślicie. Czy uważacie, że T V N powinien istnieć i mieć swoją misję, jaka by ona nie była, czy jednak powinien zniknąć z Polski, ponieważ nie jest polskim medium i wiadomo, może szkodzić naszym interesom. Piszcie, co wy o tym myślicie. Ja się będę żegnał. Włączajcie się koniecznie w dyskusję w komentarzach. Będziemy starać się wchodzić z wami w tę dyskusję. Więc co? Ja się już żegnam i widzimy się codziennie szósta trzydzieści, osiemnasta. Heja.